Siemaneczko widzowie, z tej strony TomcioGaming i w dzisiejszym filmie zobaczymy, kim będzie ta nowa postać, bo dzisiaj umówiliśmy się na spotkanie z tą nową postacią. Jak pamiętacie, we wczorajszym odcinku mieliśmy przynieść róże, mieliśmy przynieść żelazo, ja przyniosłem chyba z 10 żelaza oraz węgiel. Węgla nie miałem, to dałem chyba chleb, żeby się najadła. I dzisiaj, jak wychodziłem i sobie grałem, bo dzisiaj magazyn troszkę robiłem. No i no, następny film magazyn. No i zobaczyłem tutaj taką tabliczkę. Taka tabliczka tam jest, o. Widzicie ją, o tutaj. Dobra. I na sam start tego filmu zapraszam was do zostawienia subskrypcji oraz komentarza o treści nowa osoba i łapeczki w górę. I lecimy już z filmem. Dobra widzowie, tutaj macie ten magazyn, już trochę tutaj wam pokażę, już tam jest troszkę zrobione, tak zejdziemy delikatnie, żeby wam nie pokazywać za dużo, o tyle gdzieś, o. Troszkę jest zrobione, tak, o. Więcej wam nie pokażę, bo to na następny film za dopiero pewnie albo w poniedziałek, albo na już na wtorek. Albo w niedalekiej przyszłości. O ile już dalej będę nagrywał, bo może mi się nie chce. Nie będzie chciało. Dobra, czytamy tabliczkę. Uwaga, czytamy. Hejka, dzięki za wszystkie rzeczy. Czekam na ciebie w moim domku. Pewnie chodzi o ten domek, albo mu. O ten domek, co tam jest. Dobra, zamykamy drzwi. Tutaj, żeby nam się nikt nie włamał. Tutaj sobie wykopujemy tą tabliczkę. Tutaj sobie naprawiamy. Pyk. I lecimy. Dobra, lecimy w tą stronę. Czekaj, już zapomniałem, gdzie to jest. O, już tutaj troszkę widać, widzowie. Muszę wam trochę to tak trochę skręcić. Znowu to jest to Zgromadzenie Narodowe. Widzicie, widzowie. Tam to nie pomogło jednak z tym dzwonem, bo tutaj nadal są i gadają. Tu jest ta tablica ogłoszeń, to jest stare tutaj, to sobie pousuwamy. To jest stare, wszystko jest, to usuwamy, żeby nie było starych rzeczy. No i idziemy pomału. Idziemy pomału, idziemy pomału. Zobaczmy, co to by mogło znaczyć, co to by mogło być. Lecimy sobie od tej strony. Tu nikogo nie ma, nie widać. O, jest to! Siema! Dzień dobry! Kim jesteś? Kim ty jesteś?
Kasa! Kasa!
Jaka kasa? Kiedy dołączyłaś na mój świat?
Niedawno.
A ten twój domek jest, czy kogo?
Mój.
Twój domek?
Mój, tak, mój.
A czemu twojego niku nie widzę?
Nie wiem.
W ogóle twojego niku nie widać, widzowie, jak widzicie. Jej nie widać niku. Podejrzane troszkę. Coś taka niepewny jestem ciebie. Że ten. Jesteś taka niepewną osobą na razie. Nie, na razie ci nie ufam, bo ci nie widać niku.
Tobie też nie ufam, ja tobie też nie ufam.
<laughs>
No.
Ty mi nie ufasz, jak ja ci dałem jedzonko? Co to ma by znaczyć? Dałem ci jedzonko.
A węgiel? A węgiel to gdzie?
A węgiel to nie ma.
Bo jest mi potrzebny.
No to jeszcze nie miałem węgla, miałem tylko ten pochodnie pozbierany z domku villagerów.
Aha. Drzwi mi zamknij, było.
Ale tutaj nie, ten, chodź do mojego domku na chwilę. Chodź.
Dobra, dobrze, dobrze.
Prowadzę cię pomalutku.
Dobrze.
W następnym odcinku ją oprowadzimy, ale na razie do mojego domku, żeby jej coś dać.
Dobrze, dobrze.
Dobra, idziemy tutaj tędy, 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 czekaj, musimy tędy iść, żeby widzowie nie widzieli tego.
Co tak po szybku?
Tędy, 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 tędy. Musimy iść tak naokoło bardziej, widzowie, żebyście tego nie widzieli. Bo to dopiero będzie w niedalekiej przyszłości ten dla was.
Chwila, tylko zjem. Czekaj, idę. Biegnę.
Da, to dojdź, a ja to już jestem. O, już widzowie, tam troszkę było widać, mogliście się trochę dowiedzieć, jak to wygląda. Ale pokażę wam w szczegółach.
To jest twój dom?
Zapraszam do mojej chaty.
To jest twój dom?
Zapraszam. Tak, to mój dom.
Dobrze.
Tak się śmiesznie prezentuje. On jest w ogóle taką oborą przerobioną. Była taka obora villagersów. Były tutaj... Na live to w ogóle przerabiałem. Były tutaj takie snopy siana i tutaj krowy były. To pozabijałem krowy. Zagrodę zostawiłem, zmieniłem na żyto tutaj se rośnie, albo pszenicę, nie wiem, jak to się nazywa.
Ciekawe, co tutaj jest.
Tam możesz zobaczyć, no, ale jutro cię...
A mogę?
Albo nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobrze, dobrze.
Potem cię oprowadzę dogłębnie.
Okej.
Na razie nie, bo ja to jeszcze będę parę rzeczy robił pomiędzy filmami, bo planuję jeszcze coś tu, w tym miejscu zrobić, ale już to w innym odcinku będzie.
Nie masz żadnego zwierzaka?
Tutaj...
Ej.
No jeszcze nie mam, bo jeszcze nie oswoiłem żadnego, ale będę niedługo oswajał, właśnie będę oswajał tą koty albo psy.
Ojej. Ej!
Po co mi niszczysz okno, co? Po co?
Ale ja...
Dobra widzowie, trochę nam tutaj ta nowa osoba, czyli Kasa Gaming, rozwaliła tutaj, rozwaliła okno, już naprawiłem. Wiem, że to Kasa, ale nie ma niku. Nie ma niku właśnie, to jest właśnie podejrzane, ale wiem, kim ty jesteś, wiem. Tu właśnie nie masz niku i to mnie martwi, bo nie wiem, o co tutaj może chodzić z tym nikiem.
Nie wiem.
Może, o, w ogóle tutaj trochę się...
Nie wiem. Czemu mnie bijesz?
Nie biję, nie biję, tylko tutaj zniszczę.
Co, a co tu będzie?
Dobra.
Co tu będzie?
A coś będzie, dobra. Widzowie, dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka i zapraszamy na kolejny jutro.
Jutro.
Cześć!